Mogły być trochę ciaśniejsze. Tak ciut.
Nie, mogła być większa łapa. <laughs> Kiedyś to nazywaliśmy lewe i prawe kolano, a teraz to zdrowe i to bolące, nie?
Tak, zdrowe i chore. Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. E, z troszeczkę z innej beczki, przynajmniej dla mnie, bo jesteśmy w Strength and Condition Performance, w studiu, gdzie e, trenuje Mateusz Pawlikowski.
Witam.
E, Mateusz zaprosił mnie na swój trening, e, który jest treningiem przygotowawczym do Mistrzostw Świata w wyciskaniu.
Znaczy wyciskają w martwym ciągu.
Wyciskaniu.
Od razu tak na wstępie okrócę całą tą rangę zawodów, jeśli chodzi o wszystko, jeśli chodzi o mistrzostwa, o mistrzostwa świata.
No właśnie, bo to federacja też chyba, no nie?
Tak, nie ukrywajmy, że to jest federacja W P A, to jest taka ukraińska federacja, ukraińsko-polska powiedzmy, gdzie jest w ten sposób.
Jaka federacja, powiedz od razu? Mhm.
No powiedzmy, no nie ukrywajmy, że wiesz jak jest to w różnych organizacjach, tak?
Mhm.
Liczy się parę organizacji tak samo w kulturystyce.
No tak.
Są dwie, trzy liczące, tak, na świecie. Ile jest liczących się organizacji?
No w zasadzie dla mnie jedna, nie? <laughs> Czyli e, e, N P C, ta federacja, która była jakby pierwszą taką e, I F B B, e, znaczy, wiesz, teraz ciężko mi jest to powiedzieć, nie chcę jakby, wiesz, mącić e, też ludziom, ale ta, która jest w Stanach główną wiodącą, dla mnie jest też główną liczącą się, bo od tamtąd się wszystko zaczęło, nie?
Okej. Mhm.
Czyli e, N P C, e, bodybuilding e, i tak dalej.
To u nas wygląda w ten sposób, że najlepszą taką organizacją to jest I P F, tak jak u was I P F, jeśli chodzi o Polski Związek Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego w Polsce.
Tak. Bo I P F jest podpięte pod Polski Związek.
Pod Polski Związek, dokładnie.
Dokładnie.
Pod Polski Związek, tam troszeczkę zamieszania było w Polskim Związku, to już nie będziemy o tym gadać.
Tak, tak, tak.
Eee, to jest taka najlepsza organizacja, gdzie są też badania antydopingowe, gdzie te badania na międzynarodowej arenie naprawdę są, tak?
Mhm.
Jeśli chodzi o Polskę.
Okej.
Powiedzmy, że są, tak?
Mhm.
Mm, to jest ta organizacja i tak naprawdę jest parę eventów na świecie, gdzie te, powiedzmy, Big Dogs, W R P F, to są organizacje, które są liczące, że te wyniki można porównywać do światowych, tak?
Okej.
I także tak naprawdę, że jak pojadę na te zawody i zrobię jakiś tam, powiedzmy, wynik, no powiedzmy to jakbym został nawet tym mistrzem świata, to zostaję mistrzem świata tej organizacji, ale nie można nazywać się mistrzem świata, no bo tak naprawdę te wyniki moje, powiedzmy, na międzynarodowym, tam dalej, powiedzmy w Stanach, no to robią juniorzy, tak?
Tak, tak, tak. Mhm.
Także nie można tego porównywać.
Czyli coś takiego jak było chyba któregoś razu z Big Mike'iem, że tam do niego e, kiedyś e, coś, no.
No tak, no chodzi o to, że no możemy tak, możemy zorganizować we dwójkę, organizować powiedzmy K F C, organizujemy ty, tak.
Jesteś mistrzem świata federacji.
Robię cię, pre, robię cię prezesem, prezydentem, powiedzmy robię mnie w federacji, ty będziesz prezesem, robimy osoby, które będą tam tym zależały, robimy Mistrzostwa Świata, organizuję K F C, jesteś mistrzem świata organizacji K F C.
K F C, K F C, tak, tak.
K F C, ale nie jesteś mistrzem świata ogólnie, tak? Także jakby moim oczywiście małym marzeniem, takim mam taką przepustkę, żeby pojechać do Moskwy, powiedzmy na tym na W R P, gdzie uwielbiam mojego zawodnika e, Kirill Sarycew. To jest zawodnik tam powiedzmy, który wycisnął trzysta trzydzieści pięć kilogramów R A F.
Mhm.
Eee, to takie jest moje małe marzenie, żeby zrobić, jeżeli będę robił powyżej dziewięćset w trójboju, to powiedzmy dziewięćset pięćdziesiąt, to wtedy mógłbym tak się przejechać, żeby nie było takiego po prostu wstydu, nie?
Okej, rozumiem. I zrobimy dzisiaj twój trening?
Zrobimy sobie po prostu trening, taki dzisiaj mam górę, jeśli chodzi o wyciskanie, połączone z plecami. Po prostu nic nie zmieniałem tak naprawdę, żebyś zobaczył, jak po prostu trenuje, powiedzmy, trójboista. I od razu chciałem ułożyć się do wyciskania, od razu na początku chciałbym po prostu tam zdemontować, powiedzmy, jakieś tam różne plotki, jakby powiedzmy wojny między kulturystami a trójboistami, bo to mnie to już w ogóle nie ma, bo jak jeżeli ty jesteś dobrym kulturystą i ja jestem dobrym, powiedzmy, trójboistą, to tak naprawdę łączymy się w tym i trenujemy bardzo podobnie i tak naprawdę powiedzmy, trzeba powiedzieć na wstępie, dlaczego ten trójbój siłowy, kulturystyka jest tak samo podobna.
Okej. Ułożysz mnie do wyciskania. Mhm. Ja powiem ci szczerze, że przestałem jakby, wiesz,
Ja tak samo już to, to odpuściłem ten temat, nie? Ale tak naprawdę jak to wszystko jest do siebie podobne, jak podobnie trenujemy, a wszyscy myślą, że było zupełnie inaczej, nie?
no, że jest zupełnie inaczej. Mhm.
Znaczy co?
Trochę inaczej się odżywiamy, o, w ten sposób bym powiedział.
Tak, no na pewno ty zdrowiej, ja troszeczkę gorzej, tak? <laughs> No, ale...
No, no to jakby to ta jedyna różnica, która tutaj wynika z twoich potrzeb, tak, do, do tego, żeby być silnym i z moich potrzeb do tego, żeby
Tak. Tak. Mhm. Choć teraz ja tak sam zmieniłem swoje podejście do tego, że wcześniej jadłem wszystko, tak naprawdę też jem teraz wszystko, ale teraz staram się jeść naprawdę zdrowiej yy, i przekłada się to na wszystko. I na wyniki zdrowotne, i na wyniki tutaj, czyli po prostu co, co jemy, to to jest, po prostu tym jesteśmy, tak?
być siłowe. Okej.
Po prostu lepiej się po prostu teraz czuję. No dobra, nic nie będziemy gadać, tylko zaczynamy, bierzemy się do roboty.
Tak, chodźmy pewnie.
Zacznijmy od pierwszego ćwiczenia. Yy, będzie to goblet squat, czyli przy, przy, zobaczymy sobie albo z ketlem, albo hantelek trzymany z przodu po prostu przysiad.
Mhm. Wyjaśnij może czemu.
Yy, ja angażuję bardzo mocno, wszyscy o czym nie wiedzą, powiedzmy, jeśli chodzi o wyciskanie, bardzo mocny nacisk jest na czwórkę i strasznie, jeżeli nie rozciągam, nie zaktywuję tej czwórki, no dając przykład yy, Grzegorza Wałgi.
Mhm.
Grzegorz Wałga zerwał sobie prawie czwórkę przy wyciskaniu, nie? Czyli, czyli po prostu ten lekwał był tak duży, takie duże napięcie na tym czworogłowym, że sobie po prostu go zerwał.
No, no.
Ym, dlatego też zawsze lepiej się czuję, jeżeli go zaangażuję delikatnie. Taka tylko mała aktywacja, jakiś porobimy sobie dziesięć osiem powtórzeń, małym swoim tempem, pełen, pełen przysiad A T G, żeby porozciągać się i jak już się rozgrzejemy, to sobie przejdziemy po prostu na wyciskanko, nie?
Dobra. Dobra. Mhm. No to jedziemy.
Ok. No i też zaczniemy od razu od, jak będziemy łączyć goblety, więc zacząłbym od inverted row na kółkach, e, jeśli chodzi typowy antagonista wyciskania, nie?
Aha. No, no. O zaangażowanie na...
Że po prostu tą w tej pozycji sobie porobimy. Dobra.
Ok, kończę taki, taki delikatny blok objętościowy. Jak jeśli chodzi o u mnie, robiłem z taką delikatną objętość. Dzisiaj mam w planie od trzech do pięciu powtórzeń, jeśli chodzi na dwustu kilogramach z pauzą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będziemy tak szli po prostu do góry.
Mhm.
A tobie zobaczymy tą technikę, jak to wygląda. Pomogę ci pomóc, bo no masz ten um, golfistę, tenisistę razem w jednym.
Tak, golfist. No, w sumie tak.
No to w jednym będzie.
<laughs>
Ogólnie u nas jest tak, odwrotnie, dokładnie napisem.
A czemu napisem?
Bo zawsze od zawodów jest tak, że jak powiedzmy, jak jest widownia, nie każdy wie, jaki jest kolor i ogólnie przypisami z tej strony jakby nic nie widać, nie?
Aha.
Nic nie widać. A tak jak zakładasz w tą stronę ciężar, to jest napisem i kolorem, kolorem, a kolejny już idzie w drugą stronę.
A, okej.
Że od publiczności tego też widać już chyba napis, jaki jest ciężar, nie?
Mhm, rozumiem.
Czyli jakby po prostu był jakiś rekord zakładany, byłoby odwrotnie, to nie byłby zaliczony.
Dobra.
Będziemy ala mostkować bezpiecznie, nie? Czyli żeby trzy punkty podparcia, plecy, dupa i pięta i nogi.
Mhm. I nogi.
Zrobimy tak, żeby delikatnie podnieść tą pozycję, bo jak masz podwyższoną pozycję, a, a tobie chodzi o to, żeby jak najbardziej rozciągnąć mięsień, nie? Bo mięsień u ciebie w twoim przypadku i tak samo mi w akcesoriach. Wiadomo, że główne boje w trójboju są takie, że oszukujemy, jeśli chodzi o ruch, bo nie siadamy typowo A T G, tylko na zaliczenie to samo jest w klacie, tak?
No. No tak, tak.
Ale wszystkie, staram się wszystkie akcesoria, wszystkie robić w pełnym zakresie ruchu, bo wiadomo, że mięsień jest najbardziej spełniony, jak jest najbardziej rozciągnięty.
No tak, tak.
Czyli wszystkie ćwiczenia później już jakie robię, to pewnie robię w pełnym zakresie, nie?
W pełnym zakresie. Okej.
Ok. Ustawimy sobie gumę, żebyśmy też się nie ślizgali na ławce, bo trochę się ślizga na tej bluzie, nie?
No, no, no.
Dobra, ustawimy sobie dwie, dwie niebieskie gumy. Ok. Postaram się zrobić w ten sposób. Najprostszą metodą się ułożymy, nie? Ogólnie pierwsze co, jak będziesz trzymał, pomyśl o tym, że ciężar nie trzymasz, jak jesteś w pozycji, nie trzymasz na przedramionach i na barkach tutaj, tylko chcemy jakby złączyć łopatkę z łopatką.
Na plecach.
W ten sposób.
No, no.
Jak od początku się ułożysz, dobrze? Będziesz tutaj. To najprostsze takie ustawienie. Tu się ułożyłeś, hop, łopatka z łopatką. Czyli w ten sposób się tu złapiesz, nie?
Mhm.
Hop. Odsuniesz się do tyłu. Ja bym chciał, żebyś ty wyciskał na całej pięcie, będziesz ty bardziej stabilniejszy, nie?
Dobra.
Czyli wychodzi w ten sposób. Kładziesz tak piętę, żebyś był w stanie położyć piętę. Hop. Że jestem w stanie.
Aha. No, no.
Hop, tu jestem przypięty. Podno, po, na razie podnoszę dupę do góry razem z piętami.
Ale dupa nie podniesiona.
Ja ci podam sztangę. Robimy raz, dwa, trzy. Hop. I trzymasz ciężar na łopacie. Ustabilizujesz go na łopacie. Trzymasz mocno ściśniętą dłoń.
Mhm.
Hop. Kładę piętę i pośladek. Bo jak odłożysz pośladek, to już nie odłożysz pięty.
Aha.
Hop. Odłożysz piętę i delikatnie pośladek wspiera. Hop. Łopatka z łopatką.
Okej, wyciskasz. Okej. A patrz, jak będziesz chwytał sztangę, pomyśl, że zaciskasz go od kciuka, od kciuka. Mocno chwyć sztangę. Od kciuka i mocno chwyć. Hop. Chwyć, dobra.
Okej.
Możesz tak się ułożyć nawet do tyłu. No dobrze, tak podnieś. O, dobrze, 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 dobrze. Ułóż tak się ułożę. Daj nogi do tego. Ułóż się do góry. Hop. Tam przejdź na palec, na palce. Palce. Okej. Wyciągamy sztangę. Raz, dwa, trzy. I podnieś dupę do góry. Dupę unieś do góry. Hop, odłóż piętę. Hop i posiadaj.
Nie.
Okej, jest git.
Ale nie mam pięty na ten.
Ale nie musisz mieć. Okej. Hop. Góra. Pięknie. Pozycja jest super. Dobrze. Jeszcze raz tym myśl. Hop. Dobrze. I odpychaj się nogą, czwórką. Od razu tam do, do z tyłu. Hop, od początku. Odpychasz, odpychasz, odpychasz. Góra. Okej, odłóż. Czujesz się mocniej, stabilniejszy, że generujesz więcej siły?
No, tylko wiesz, to taki ciężar, do którego nie potrzebuję generować jeszcze siły, no nie? Znów.
Ja wiem, ale jakbyś widział tą pozycję, jak zobaczymy, pokażę ci za chwilę na tym, no to, przepraszam, bo nie mogę się zapatrzeć, wiesz?
Wiem, wiem o co ci chodzi.
<laughs> To jest tak, yy, oglądałeś może szybciej, mocniej, więcej? Yy, I tam był yy, Valentino, Valentino, taki goset, miał największe bicepsy.
Yy...
I on mówił, że przecież człowieku, masz siedemdziesiąt centymetrów w łapie, tylko oczywiście tu masz ładną łapę i nie masz nasytolu, nie?
No, no, no. Nie mam, nie mam siedemdziesiąt.
I nie masz siedemdziesięciu. Ja mówię, człowieku, ale nie jest to się, to się kobietom nie podoba, nie? On mówi, no tak, ale typ idzie na przykład z kobietą, idzie, nagle puszcza jej rękę, podchodzi do ciebie i mówi, kurwa, co ty tu masz, nie? A on mówi, ale przecież to uwaga mężczyzny, nie? On mówi, ale zawsze jakaś to uwaga, nie?
Aha.
Także na razie, kurwa, wiesz, na razie mogę skupić się tutaj, nie? <clears throat> Okej, osiemdziesiąt?
Tak, tak, no. Aha, czekaj.
Jeszcze, jeszcze, cały czas musisz być napięty, pomałutku, dupa do góry, jeszcze, mocniej możesz wymostkować, ok? Odłóż sobie piętę, nogę, ok, to będzie idealnie, hop. I cały czas trzymaj dupę w górę, dupę, hop. Raz, dwa, trzy, podaję ci sztangę. Nie odkładaj dupy, połóż piętę. Ok? I tyłek. Hop, trzymasz napięcie, hop. Schodzimy. Generujesz. Bum. Góra, łokieć bardziej do środka i tutaj w tej pozycji. I zapauzuj mi sztangę. Ok? Jest w jednej linii. Hop, góra. Pięknie. Jeszcze raz. Hop. I jeszcze. Góra. Ok, odłóż. Raz, dwa, trzy. Hop. I przesuwamy. Widzicie, mam trochę za bardzo do przodu. Dobra? Gdzieś tutaj, żeby było.
Okej.
Ok, masz odejść.
Dobra. Czyli na końcówce brody.
Tak.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Hop, przesuwam ci.
No.
Ok. Puszczasz. Odłóż piętę.
A.
Hop. I lecimy. Góra, hop. Hop. Góra. Odpychaj się nogą. Ok.
Jak ból?
Do zniesienia, spoko.
A czujesz się bardziej komfortowo w tej pozycji, czy nie?
Mm, może się jakoś, wiesz, mega idealnie nie ułożyłem, no nie?
Okej, ale postaraj się następnym razem tak, żeby właśnie dać nogi trochę do przodu, żebyś odłożył tą piętę.
No, o to mi właśnie chodzi, nie?
Bo chodzi o to, że jest...
Że...
Dobrze? Bo chodzi o to, że jak jesteś na piętach, masz tą pozycję dalej, ale masz, jesteś niestabilny.
No, no, no.
Ok? Suń ją tak, żeby odłożyć piętę.
Okej. No, no, kumam.
Dobra? Raz, dwa, trzy.
Odłożysz już? Tak. Zawsze dochodzisz jakby trójkami do tego?
Nie. Na początku staram się robić dużo serii rozgrzewkowych na początku małym ciężarze i później dokładać, żeby nie męczyć układu nerwowego. Czyli wiesz, nie robię tak, żeby powiedzmy sto czterdzieści osiem, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, bo się wywalę na tych wcześniejszych seriach.
Okej. No wiadomo, wiadomo.
Mam inny trening, dzień treningowy, gdzie bazuję na tych zakresach ruchu, nie?
Okej.
Raz, dwa, trzy. Okej. Hop. Hop. Góra. Raz. Dwa. Łokieć do środka. I góra. Okej. Jak?
Okej, yy, teraz wiesz, ta pozycja nóg dużo lepsza, nie? W sensie, no tak, że dałem ją na tyle do przodu, żeby móc odłożyć tą piętę, nie?
No. Stabilniejsza. Nie chwiało cię tak. Dobra. Raz, dwa, trzy. Mam. Teraz. Dobrze już.
Dobrze?
No, myślę, że dwieście na trzy będzie.
A krzywo miałeś nogę jedną.
Tak.
A czemu?
Bo tą kostkę lewą miałem rozwalone wiązadła i wszystko i jestem skierowany. Na przykład dużo osób e, też krzywo leży trochę.
No.
Też często jest tak, że dużo wyciskaczy wyciska, że ta noga jest stabilizatorem tego, żeby równo leżeć. I nieraz wygląda tak w ten sposób, że niektórzy leżą tego.
Aha. No, no, no.
No.
Okej. Raz, trzy.
Raz, dwa, trzy. Hop, przesuwasz, odłóż piętę. Jesteś stabilnie. Hop, schodzimy, lecimy, hop. Góra, bum. Raz, hop. Dwa, okej, starczy, odłóż. Człowieku. Pójdzie. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Wyciągam. Przesuwasz, połóż piętę. Hop, duży wdech. Hop, lecimy. Góra. Hop. Jeszcze raz. Hop, trzymaj. Góra. Tak jest. Raz, dwa, trzy.
Daj, daj, cztery. Sam. Stój tutaj.
Ok, połóż piętę. Dobrze. Trzymaj. I góra. Odłóż. Moje dwieście na pięć, cel założony, co się nawet nie spodziewałem, jestem mile zaskoczony, pewnie oddałeś mi troszeczkę siły na tą sztangę. Ty sto osiemdziesiąt kilogramów, lekko z pauzą, a myślę, że jakby nie ramienno-promieniowy, także następnym razem jak przyjdziesz do mnie, to mam nadzieję, że dwieście kilogramów, jak będziesz wyleczony, to chociaż chciałbym, że dwieście kilogramów byś wycisnął przy mnie, a to będzie, a to raczej nie będzie ciężkie.
Na raz. Jak będę wyleczony. Okej.
E, dobra, teraz kolejne ćwiczenie, e, rozpiętka w hollow body. Jeśli chodzi o rozpiętkę, że będę trzymać napięcia.
Mhm.
Ja nie wiem jak ty, ja czuję trochę lędźwia. Jeśli chodzi o te spięcie, ja nie mostkuję, bazuję bardziej na leg drive'ie, ale delikatnie poczułem trochę lędźwia na tych y, dwustu kilogramów.
No ja nie, nie, u mnie jest okej.
Ok, to po prostu porobimy w hollow body po prostu e, rozpiętkę, za chwilę ci pokażę, żeby wyrównać, dobra?
Rozpiętki.
Hop, unoszę nogi, napinam brzuch, żeby wyrównać napięcie. Ok? Wypełniasz brzuch troszeczkę niżej nogi. Jakbyś wypełniał, byłbyś bracing, czyli wpuść to powietrze do przepony, automatycznie wypełni ci tą przestrzeń w lędźwiach. Unieś trochę głowę, unieś głowę i podnieś brzuch. Do góry. Ok. Trzymasz i teraz robisz rozpiętkę. Hop. Ok. Dziewięć.
Okej. Czujesz mocno brzuch trochę, czy nie?
No.
Okej. Okay. Wiesz, bo później jest tak, że robię wyciskanie, kilka serii tego, chodzę, robię. Jak już chodzę, to czuję takie pump, bo takie, no takie, że wiesz, póki nie wyrównam tego napięcia, to później ciężko, a wiesz, a za dwa dni mam, trzeba wycisk ciężkie siady, czy ciężkie ciągi, no to mus, to już jest dramat, nie?
No back pumpsy, no. Mhm. I nie zrobisz.
Dobra, lecimy.
Tak.
Czwarta seria po osiem, sto dwadzieścia kilogramów pop, pociąga się ładnie, sto piętnaście, <laughs> ale jak słyszę nieraz, to tak samo jak z tymi spodniami, nie?
sto piętnaście, nie kłam. No.
Że nie możecie znaleźć sobie spodni na taką nogę albo na taką, to można, tak samo można się pociągać, ja sto czterdzieści kilogramów. Także musicie być...
Wiesz, ze spodniami to jest tak, że zależy jaka firma, bo szukałem ostatnio takich bardziej ocieplanych na przykład e, do tego, żeby sobie gdzieś wyjść z młodym na spacer.
No, no.
Byłem w Decathlonie i te firmy takie Q coś...
Tak, tak, to...
Wiesz, o którą mi chodzi. No, no to tak, ciężko było na przykład dostać spodnie, żeby były...
No wiem, wiem, o taką decathlonską, no.
Znaczy ubrałem dwa razy X L i udo było opięte, w pasie było za dużo, no nie?
No.
Już mniejsze były niedobre, także zależy.
A ja to były takie kolejki.
Z jeansem jest łatwiej niż ze zwykłymi spodniami takimi, wiesz, właśnie e, jakieś powiedzmy, no nie wiem, turystyczne, górskie, coś w tym rodzaju, nie?
Dokładnie, także musicie być sprawni jak Lampard. Nie chcemy wam pokazywać salta w tył, w przód, yy, muscle upów i tego wszystkiego, bo nie chcemy was zawstydzać, tak?
I zrobić sobie krzywdy.
Ale pokażemy wam podciąganie. Dipsy, pompki na poręczach.
Mhm.
Eee, ostatnie, zakres ruchów osiem dziesięć powtórzeń. Zobaczymy, <laughs> nie ukrywam, że po tych, po podciąganiu jestem tak spompowany przedramiona.
Podciąganie.
Eee, ale ja troszeczkę robię tak, że troszeczkę bardziej się pochylam w przód, żeby też porozciągać tą klatkę piersiową, piersiowy i
Piersiowy. Mogliśmy zrobić w super serii.
mogliśmy zrobić super serię, ale też nie ukrywam, bo każdy będzie się nas czepiał, że nie mamy w ćwiczeniu ogólnie nie mamy żadnego rehabilitacji, rehabu, ale oczywiście my nie potrzebujemy, jesteśmy zdrowi, nie potrzebujemy.
Aha, no.
Nie, a tak naprawdę by się przydał jeszcze w tym treningu jakiś tył barku, taki rehabilitacyjny, coś w tym stylu, że jakiś rehab, tak samo jak układam jakiś face pull, tak samo jak układam treningi, czy powiedzmy główne boje, akcesoria i rehab, nie?
Jakiś face pull, nie? I rehab, no.
Ale dzisiaj to odpuścimy, bo nie będziemy was zanudzać.
Nie ma czasu.
Dobra, lecimy.
Mateusz broda poniżej tego, poręczy.
W ramach rewanżu dzisiejszego treningu ja Mateusza zapraszam oficjalnie na kanale na swój trening, gdzie zrobimy nogi z taką normalną moją objętością, bo ty tutaj miałeś tak naprawdę dzisiaj jedno główne ćwiczenie, no nie?
Tak.
Później podciąganie, dipsy,
Po, pociąganie, dipsy, rozpiętka.
a
Ogólnie bym wrzucił jeszcze w ten dipsy, jeszcze, tak, jeszcze jakiś rehab bym wrzucił.
jakiś rehab, rehab, no, no.
A tak jakby inny trening klatki piersiowej, to mam taki powiedzmy zakres pięciu sześciu powtórzeń i już tam wychodzi pięć sześć po sześć, pięć, mam pięć szóstek, coś w tym stylu, nie?
No, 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 no.
Że ten drugi trening, tu jest duża intensywność w tym treningu, bardzo wysoka, a tam wysoka objętość.
Dokładnie. Czy, no, czyli jakby na większej objętości e, przyjdziesz, na większą objętość przyjdziesz do mnie, do mnie na, na trening nóg, bo dokładnie.
Przyjdę do ciebie, na nogi, na nogi.
E, także e, mamy nadzieję, że się Wam spodobało.
Nie mogę zrobić ten. A dobrze, że nie robimy bicepsów, bo bym wpadł w kompleksy, nie?
Nie możesz...
Ale też, ale... No nieważne, mam nadzieję, że się trening podobał.
E, tak, tak. Tutaj wiesz, z tym wyciskaniem tak naprawdę jedyne, co mnie ograniczało, to e, no, ból łokci.
Ból łokci.
łokci. E, myślę, że te sto osiemdziesiąt było, tak?
No, leciut.
sto dziewięćdziesiąt bym zrobił, e, tylko musiałbym być po prostu, wiesz, zregenerowany też wczoraj.
No i też nie ukrywajmy, że musiałbyś zrobić jeszcze jeden plan, tak już dwa trzy tygodnie takiego na większy ciężar, żeby przyzwyczaić łapę do tego, nie? Bo ty ani nie używałeś nadgarstków i no ile treningu robisz?
Dokładnie.
sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt na serii to ci wystarczy, nie?
No w zasadzie ja nawet nie robię płaskiej, nie? U siebie robię tylko, no bo, bo tak, robię hantle skos, robię jakiś tam, wiesz, Smith skos e, i w zasadzie wszystko bardziej e, pod górę klatki.
No, no bo nie musisz, no. Hantle, nie?
E, więc tutaj, no tak jak mówisz, też musiałbym przyzwyczaić sobie układ nerwowy troszeczkę. E, no stabilizację całego, wiesz, stawu ramiennego, no nie, bo to też tak ściągam to i e, jest kolibanie takie tej sztangi, że jest biceps.
No. No głównym stabilizatorem, stabilizatorem oprócz jest biceps, ale biceps jest duży, a ta sztanga nie drgała, czyli no nie wiadomo, wiadomo o co chodzi, nie?
<laughs> Ale no, no. Także tutaj e, śmieszki śmieszkami, no ja uważam, że mój ciężar, znaczy
Śmieszki śmieszkami, ale... No ja wiem, że... Nie, do, dobrze to jest tak było, nie może być tak, że przychodzisz do mnie na, przyjeżdżasz do mnie na trening pierwszy i mówię, To po raz, a drugie wyciskasz dwieście i bez żadnego, wiesz, ludzie trenują przez całe życie yy, trójbojowo, ważą ponad sto dwadzieścia kilogramów, trenują po to, żeby wycisnąć i nie wyciskają dwieście kilogramów.
i robię więcej niż ty. No, no. I nie wyciskają dwieście.
Yy, także myślę, że jak już wyciśniesz dwieście, to w tym, w tym miejscu.
No, no, no może, bardzo możliwe, nie? Może, może następnym razem. Także e, dziękujemy, e, zapraszamy do e, oglądania, komentowania, subskrypcji i w komentarzach ewentualnie jeszcze e, jakieś wasze pomysły na e, innego rodzaju filmy, czy też e, nowych gości. No nie? Także dziękujemy, Mateusz Pawlikowski. E, do zobaczenia.
Krystian Wolski. Piona.